A dzień dobry właśnie. Ze śniadanie sobie jedzę. A właśnie, właśnie widać, jak Krzysztof znów, że o, że Asia Basia z Natalką gdzieś poszły na jakiś do wróżbisty. A dlaczego ogółem Krzysiek straszy, straszy o śmiercią Asię? Ja nie wiem. To się ogółem, jak się straszy osoby, to się odwraca. Co powiedziałeś wcześniej? Żeby zginęła. To widzicie.
A dla mnie nie życzył śmierci. Dla mnie dobrze, że życzył śmierci. Ludzie, dobrze. Życzcie dla mnie. Dziękuję wam.
A to ty musisz życzyć, jak oni ci wypisują takie listy, takie rzeczy robią, a ty musisz dla wspaniałej, o, pokazywałem, jak ona wygląda, to życzysz dla niej śmierci, tak?
Ja dla niej nie.
Jak nie? O! Nie. <laughs>
Cicho, dla siebie życzę.
O, śniadanie właśnie.
Żeby jazda.
O, widzicie? Jego jaka kultura.
No i widzicie, jak Wojtek zaczyna. Jaka kultura. Ja się nie odzywałem.
Ja zaczynam, ja nie przeklinam. Ja tylko powiedziałem, że czemu ty życzysz? Czemu ty nagrywasz całe te, że jest w ciąży, już w ciąży jest, że okres ma, to w ciąży jest.
A co oni w ciąży? <coughs> Spytaj się innej kobiety, bo nie powie.
To je do dzielnicowej dzisiaj spytać dzielnicowej.
No.
No.
Dziś siostra przyjdzie, ja się spytam.
No właśnie. No przyjdzie.
Ech. I on odpowie.
Miałem zupę mleczną, to później sobie zrobię.
Ja się zapytam się. Siostro, co to jest tam? Okres u kobiety. I ile trwa okres? Co to jest okres?
Okres od trzech do czterech dni okres trwa u kobiety. Da się mi nagrać.
Ale ona powie, masz swojego profesora, Wojtka.
No ja profesor? Przepraszam bardzo, jestem debil. Jestem psychiczny chory debil, kurwa nienormalny. Mnie trzeba zamknąć do choroszy.
Ja nie powiedziałem tak. Ja nie powiedziałem tak.
O. Paweł z Warszawy miał zabrać na wycieczkę, to ja nie jestem, ja nie będę fundował dla ciebie.
Ech. Było uzgodnione z panem.
To sobie jedź, dostaniesz pieniądze, sobie jedź wycieczkę. Bierz kota w teczkę i jedź na wycieczkę.
Dziękuję bardzo. Ja zaraz nagram.
Co nagrywaj, kurwa, co ty straszysz non stop?
Że, że ona przerwy nerwy robi dla mnie.
Nagraj, kurwa. Menelu, ty jesteś właśnie menel, kurwa, wiejska, kurwa, polityczna. Będziesz, kurwa, nagrywał, ja non stop będę nagrywał też na ciebie.
Niech ona się nie odzywa się.
No nie, a po co ty non stop? Co, ty zazdrościsz, że chce się ze mną spotykać? Kobieta? A nie non stop mam tutaj siedzieć, na ciebie się patrzeć? Jak, jak debil.
Ja nie mówię na mnie patrzeć się. Ja mogę zdechnąć.
No, non stop tak gada.
Może, bo życzyłeś mnie, zdechnij prędzej. Śmierci mnie życzyłeś.
To temu trzeba się wyprowadzać, o. Już nie można non stop. O. Człowiek je śniadanie, a non stop takie słuchać. To trzeba właśnie w jednym pokoju jedna osoba powinna być i w drugim pokoju. Wtedy by było normalnie, a nie non stop kurwa na ciebie patrzeć i kurwa wyzywasz kurwa wszystkich ludzi.
Ech. Ja wszystkich wyzywam, tylko mnie nie wyzywają. Mnie głaszczą. Inne ludzie mają prawo mnie wyzywać i życzyć śmierci. A ja mam milczeć, być tą mopem, co podłogę się zmywa.
Telefony tylko nie włączone. A żeby telefony moje były włączone. Zamknij mordę! Bo Wojtek jest dobry! Wojtek to zrobił? Wojtek węgiel przyniósł! Wojtek drzewo przyniósł!
Srał. A ja srał na to, kurwa, co ty? Ja mam za wszystko może płacić, wszystko kurwa ci kupywać, kurwa i jeszcze te, a ty leżysz.
A po nie będą jechać?
O, tak, leży jak stara babcia. Pokażę no. Co nagrywaj. Nagrywaj. Ja tak zrobię, że kurwa to nie będzie szło do, kurwa do Sławka, Sławek nie będzie wrzucał, bo kurwa non stop kurwa obrażasz kurwa ludzi kurwa, wszystkich kurwa. Trzeba zbanować kurwa właśnie jemu kanał za to kurwa co on kurwa dla nas robi.
Dzień dobry Państwu. Jest poniedziałek. Poniedziałek. Hasełko. Nie wiem, jakie hasełko powiedzieć, powiedzieć do poniedziałku. Poniedziałek to jest ma dobry dzionek. I powiem tak. Widzicie, kochani moi, wy zaczynacie, jedziecie po mnie, jak po masłem po chlebie, różnie wyzywacie, przezywacie, życzycie mnie śmierci, a ja mam milczeć jak ten mop co do podłogi. Tylko bierze się w ręce mężczyzna, kobieta i zmywa podłogę. Ja mam taki być. Żadnego odzywania się, żadnego nic. Nie mam prawa. Nie mam prawa nic. Ja nie mam domu, nic nie mam, bo już jeden drań mówi, to nie twój dom, to Wojtka dom.
A widzicie.
A jeszcze powiem, Asiu, mam prośbę do ciebie. Bardzo mam prośbę. Wejdź na kanał i zobacz, jak twój przyjaciel mnie przezywa. A będzie się śmiałeś się ze mnie. Jak zawsze. I powiesz, że masz, ma on rację.
To niech wejdzie na... Przepraszam bardzo, niech wejdzie na twój kanał, człowiek mleczny.
Że on ma rację, że przezywa ciebie. Bo taki jesteś, powiesz.
Debil, kurwa, mleczny człowiek debil.
Słyszycie? Słyszycie? A wy zaraz jak małpy powtórzycie za nim. Powtórzycie za nim. Tak, bo wy umiecie to powtarzać. Wy tylko umiecie powtarzać to, co człowiek powie, normalny. To wy umiecie to robić.
Jak małpy w zoo jesteście, bo macie te klatki, bloczki, zasrane, obesrane, że nawet łopaty nie weźmiecie i śniegu nie odrzucicie koło swojej własnej posesji. Koło własnych wejść nawet. Czekacie, jak inna osoba przyjedzie ciągniczkiem albo łopatę weźmie i odrzuci. A wy tylko umiecie nagrywać, podjeżdżać pod posesje inne i nagrywacie.
No, nawet samochód stał, było widać.
Pato, dlaczego tak robisz? Pytam dla ciebie.
Nie ma zajęcia.
Bo w bloczku jesteś. A tam masz odścieżone, bo ty łopatki nie wiesz jak wziąć do ręki. Gdzie trzonek, gdzie, gdzie łopata? Nie wiesz, co to narzędź. Tak jak powiem tobie, Pato, uczył się jeden na księdza. I przyjechał syn, a ojciec wyprawił.
No na razie, trzymajcie się.
I postawił narzędzia.
Widzicie?